Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku pokażę wam, gdzie kupić, jak kupić Minecraft Premium w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz myślę, że na przyszłe lata poradnik też będzie aktualny. Zaczynajmy, zapraszam was do stawienia łapki w górę, do stawienia subskrypcji, napisania komentarza. Lecimy. Tak więc linka do strony macie w opisie, jest to oficjalna strona Minecraft. I teraz tak. Wystarczy, że klikniecie sobie tutaj pobierz Minecraft i macie tutaj dwie wersje. Macie wersję Deluxe Edition i Minecraft, zawartość Java Edition, Bedrock Edition, program uruchamiający Minecraft. Deluxe ma jakieś Minecoiny, mapy, jakieś skórki, ok. Weźmy sobie to. Tutaj macie także inne platformy jak Xbox, PlayStation, iOS, Nintendo, Android, Chromebook. I teraz klikacie sobie finalizacja zakupu i musicie teraz albo zarejestrować się do Microsofta, albo zalogować. Są dwie opcje. Ok, ja wybiorę zaloguj się. Jeśli przypomnę sobie hasło, czekajcie. Ok, zalogowałem się. Jak widzicie, teraz macie wybór zapłaty, macie PaySafeCarda oraz DotPay, to jest nowa metoda płatności. No, karta, telefon, e-wallet. No i wybieracie którąś z opcji, jako, jaką chcecie. Ok, klikacie kup. No i teraz tylko przechodzicie do finalizacji transakcji. No i otrzymacie Minecraft Premium oficjalną wersję. Według mnie Minecraft powinien być tańszy. Mi się wydaje, jeśli dobrze pamiętam, kiedyś był po osiemdziesiąt złotych. Nie wiem, tak mi się wydaje. Kiedy jeszcze Notch był w Minecrafcie. Teraz podwyższyli. Tak mi się wydaje. Trochę uważam, że za drogie. Ale okej. No i to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz i do zobaczenia w następnych filmikach. To na razie. Cześć, papa. Pa.